Dzisiejszy temat, omlet de la Mère Poulard, tak jak powiedziałam, zawdzięczamy Gosi Słowińskiej. Mój mąż pochodzi z Normandii, a matka Poulard, właścicielka restauracji, stała się słynna dzięki temu, że właśnie w Normandii na wzgórzu Mont Saint-Michel prowadziła skromną na początku restauracyjkę, ale później dorobiła się tam znacznych pieniędzy, między innymi dzięki temu, że miała świetny przepis na omlet. Ten omlet nieco przypomina suflet, bo jest taki dość wysoki, puszysty i wilgotny. Ja go nigdy nie kosztowałam, ale wydaje mi się, że to jest dzięki temu, że on jest bardzo długo ręcznie ubijany. Składa się wyłącznie z jaj i jest smażony na dużej ilości masła. Można to zobaczyć w internecie. W internecie też można znaleźć przepisy, które mówią, że można, żeby właśnie ten omlet był taki wilgotny, dodać mleka do jaj, ale kuchnia normandzka, którą mam w domu, podaje tylko dwa kanoniczne składniki: jaja i masło. Do tego potrzebna jest Wam duża patelnia. Jak to się stało, że tak proste danie jak omlet stało się znane na całym świecie? Otóż, jak powiedziałam, matka Poulard raczyła tym omletem pielgrzymów i turystów, licznych pielgrzymów i licznych turystów, którzy przybywali do opactwa Mont Saint-Michel, zwłaszcza 29 września, w dniu Świętego Patrona. A Mont Saint-Michel to nawet w dniu dzisiejszym jest jedna z największych turystycznych atrakcji we Francji. Jest położona wyspa, no przepraszam, to jest to wyspa położona u wybrzeży Normandii i wieńczy ją średniowieczny kompleks opactwa, który był budowany przez 500 lat. Jest ufortyfikowany, są podwójne mury. Pierwszy otaczające świątynię, drugi otaczające, trudno powiedzieć, że to jest miasteczko, ale zabudowania, budynki, które się tam mieszczą u stóp opactwa. W tej chwili w zasadzie są to budynki usługowe, różne restauracyjki, sklepiki, jakieś takie przestrzenie muzealne. I właśnie w tej części u stóp opactwa mieściła się restauracyjka państwa Poulard. Autorka tego przepisu na omlet zaczęła prowadzić pierwszą restaurację niewielką w 1873 roku, ale dopiero od 1888 prowadziła działalność pod własnym szyldem.
I dlatego marka La Mère Poulard, którą być może znacie, też datuje się od roku 1888, czyli ma już 132 lata historii. Nie znalazłam danych dotyczących liczby turystów przyjeżdżających na wzgórze Świętego Michała 100 lat temu, ale mogę Wam powiedzieć, że na początku XXI wieku, według statystyki oficjalnej, co roku odwiedzało to miejsce 3,5 miliona turystów. Później ze względu na to, że miejsce nie było za dobrze zarządzane, bo przy takim nawale ludzi trzeba było wykorzystywać pomoc zewnętrznych instytucji, które wyłoniono chyba w formie przetargu. W każdym razie one sobie nie radziły z tym, żeby ten przepływ turystów właściwie i wygodnie dla samych turystów opanować i dlatego też w 2016 roku było już tylko 2,5 miliona turystów, a później nawet spadło to do 1,5 miliona. Zwłaszcza że od 2015 roku Japończycy, którzy wcześniej upodobali sobie to miejsce, przestali przyjeżdżać do Francji po zamachach. No i to był cios dla tego miejsca finansowy. Myślę, że wszystkich turystów i wcześniej, i dziś przyciąga niezwykłość tego miejsca. Na czym ona polega? Być może wiele osób było w tym miejscu, bo to jest nie tak daleko miejsca pracy wielu z nas. Pracujecie często w Brukseli. Otóż sama wyspa jest górzysta, jest niedaleko położona, niedaleko od brzegu. I co ciekawe, nie jest wyspą cały czas, ponieważ są tam bardzo wysokie przypływy i odpływy. To dla nas, mieszkających nad Bałtykiem, jest zupełnie niecodzienna sytuacja, ale można podczas odpływu przejść suchą nogą na tę wyspę, a podczas przypływu poziom wody bardzo szybko rośnie. Były takie podania, że przy porównania, że tak szybko jak galopujący koń. Nie jest to aż tak szybko podobno, ale z prędkością 6 km na godzinę wraca morze i staje się niebezpieczne dla ewentualnych spacerowiczów. Niebezpieczne są również ruchome piaski, dlatego też jeśli ktoś nie chce skorzystać z istniejącego obecnie mostu, to lepiej, żeby przeprawę pokonał z przewodnikiem, a nie sam. Bo nawet w tej chwili jest to miejsce, może być to miejsce niebezpieczne. Samą wyspę i zabudowania opactwa widać już z daleka, ponieważ droga ekspresowa z Bretanii Do najpierw dolnej, potem następnej części Normandii. Przepraszam, <clears throat> biegnąca wybrzeżem biegnie dużo wyżej niż poziom morza, a nawet niż sam poziom zabudowań. Także mamy bardzo dobry widok i cały czas widać naprawdę taką niesamowitą, nie wiadomo, czy to jest budowla, czy to jest wyspa, wszystko wydaje się całością. Zarówno z daleka, jak i z bliska mamy wrażenie, że albo kościół został wyciosany w skale, albo po prostu całość jest budowlą. Na mnie takie to wrażenie sprawiło głównie dlatego, że budowle są granitowe. To jest typowy materiał budowlany w Bretanii i Normandii. I sam kościół jest dość duży. Ja, przygotowując się dzisiaj do tego wystąpienia, porównałam sobie rozmiary budowli, mianowicie nawa główna kościoła liczy sobie 70 metrów długości, a Notre Dame de Paris 130 metrów, natomiast katedra w Brukseli 109. Jeśli chodzi o wysokość, to kościół na Mont Saint-Michel ma 25 metrów wysokości do sufitu głównej nawy. Tyle samo ma katedra w Brukseli, a katedra Notre Dame 33,5. Także widzicie, że to są bardzo porównywalne wymiary. Skąd się wziął w zasadzie omlet? Już prawie dochodzimy do końca naszego czasu, ale to muszę Wam opowiedzieć. Otóż przyciągnąć i zatrzymać gości na obiad, podczas kiedy były te przypływy i odpływy, a nie przybywano na wyspę łodziami, tylko właśnie drogą lądową podczas odpływu i goście musieli się dostosować do tych pływów morskich. Żeby zatrzymać gości na obiad, trzeba im było zaoferować coś, co ich przyciągnie. I tym właśnie daniem był omlet. Podobno jak się już taki omlet, który można bardzo szybko zrobić, podało gościom, to byli gotowi poczekać na obiad i rezygnowali z posiłku na lądzie. Dodatkowo restauratorka była niezwykle uroczą osobą, serdeczną i przyciągało to nie tylko biesiadników z całej Francji, ale również Belgów, król brytyjski, słynni politycy. Później po jej śmierci restauracja cały czas starała się utrzymać tradycję i dalej była bardzo znanym miejscem, w zasadzie takim, którego nikt nie chciał ominąć. Jeśli zajrzycie do internetu, to zobaczycie długą listę różnych osobistości, które zechciały tam być. Niestety nie tylko sam COVID uderzył w prosperity tego miejsca, ale również sama marka, która od 1995 roku jest również nie tylko marką, pod którą funkcjonują hotele, sklepiki i różne inne rzeczy na samej tej górze Mont Saint-Michel, ale robią również herbatniki i one są nawet sprzedawane w Polsce. Podobno są sprzedawane w 70 krajach. Niestety po okresie świetności też z powodu tego, że coraz mniej Japończyków tam przyjeżdżało, ten biznes notuje straty, a jak wyjdzie z COVID-u, ciężko powiedzieć. Nasz czas minął, także bardzo serdecznie Wam dziękuję i muszę Wam tylko powiedzieć, że przez te 2 dni, kiedy się przygotowywałam, ogarnęła mnie nostalgia i gdy tylko epidemia minie, to zabieram teściową, która mieszka w Normandii, o 100 kilometrów nieopodal i jedziemy na omlet. Dziękuję.